Mamy 14 stycznia, a 22 stycznia rusza przedsprzedaż biletów na koncerty BTS w Europie, Ameryce, Korei, generalnie wszędzie. Teraz krok po kroku zaplanuję cały wyjazd na trasę. Opowiem Wam, gdzie chcę pojechać, na jakie bilety będę polować, co trzeba pamiętać, kiedy poluje się na bilety na Ticketmaster, a na Interparku. Wszystko będziemy przechodzić krok po kroku i mam nadzieję, że ten film zakończy się podsumowaniem, że zakupiłam wszystkie bilety, na których mi zależało. Jeśli chodzi o Europę, BTS wystąpią w Madrycie, Brukseli, Londynie, Monachium oraz Paryżu. Ja chciałabym celować na Brukselę, Londyn i Monachium, żeby mieć takie trzy pod rząd wyjazdy. Myślę, że jeśli chodzi o Brukselę, pokusiłabym się o jakiegoś stojącego VIP-a. Muszę się nad tym zastanowić. Z uwagi na to, że jak jestem w Brukseli, to zazwyczaj jest bardzo wysoka kultura kolejkowania, bardzo wysoka kultura na koncertach, nie ma przepychania się, nie ma jakiejś bezsensownej walki i tego typu rzeczy, więc tutaj bym się o to pokusiła. Londyn, obstawiam, że bilety będą z automatu droższe, ponieważ to jest taka cecha, kiedy te bilety są w funtach, mam wrażenie, że i w ogóle Londyn jest droższy, jeśli chodzi o koncerty. A Monachium trochę ciekawi mnie, jak tam będzie, bo jest to też stadion Bayernu Monachium, z tego co udało mi się wyczytać, więc to mi tak idealnie się układa, bo nie chciałabym w tym tak zwanym międzyczasie gdzieś wracać, bo tutaj mamy fajnie w miarę dużo dni przerwy między jednymi a drugimi. Obstawiam, że też może być tak, że będą podawane informacje, że kiedy już wyprzeda się 70% stadionu, no to na przykład dodają gdzieś datę. Więc zobaczymy, gdzie się to tak poskłada. To będzie to, o co ja będę chciała uderzać, jeśli chodzi o Europę. Tak też się składa, że w momencie koncertu w Goyang, pierwszego koncertu, czyli 9 kwietnia, będę jeszcze w Korei, więc na pewno będę próbować na Goyang zakupić bilety, żeby mieć szansę ich zobaczyć tego 9 kwietnia. Dobrze, mamy zakładkę BTS, więc sobie to teraz będziemy wypisywać. Teraz zajmiemy się wpisaniem daty sprzedaży i godziny sprzedaży. Interpark, Membership Presale. Muszę na pewno też przejść, o to też zaznaczmy sobie, weryfikacja presale. Weryfikacja, żebym też wiedziała, czy wszystko na pewno popotwierdzało. Presale zaczyna się o 8 PM, czyli o 16, o 18, o 20. Zaczyna się o godzinie 12:00 22 stycznia. No i tutaj jest bardzo duży ból, że możesz kupić po jednym bilecie na jeden dzień. Czyli na przykład jak z moją bestii będziemy próbowały kupić, to przykro. Teraz jeśli chodzi o Europę. Wspaniale, że Bruksela, Londyn i Monachium jest o tej samej porze. Nie, nie jest o tej samej porze, bo Bruksela, Londyn i Monachium są czasu lokalnego, czyli Bruksela i Monachium są o tej samej godzinie, a Londyn jest o innej godzinie. Czyli nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać. Spodziewałam się, że będzie to gorsze. Wszystkie sprzedaże mamy 22 stycznia. To już zmienimy sobie ten układ tej sprzedaży na ten moment, ponieważ Londyn zacznie mi się później, czyli najpierw o godzinie 12 muszę skupić się na Interparku, żeby na Goyang, potem o 13 jest Bruksela i Monachium, więc to są te dwa kraje, tak naprawdę, czyli dwa osobne Ticketmastery i na koniec mamy Londyn, czyli kolejny osobny Ticketmaster. Przejdźmy teraz do weryfikacji. Zróbmy najpierw na Goyang. Tam będziemy musieli to robić przez Interpark Global. 13. powód każdego z nas wszystkich. Przejdźmy w takim razie do weryfikacji. Robimy to buy presale ticket. Ok. I teraz musimy zrobić member, czyli muszę membership, member verify. BTS membership, który mam. My, ok. It will be soon be ok, czyli moja rezerwacja, mój membership jest zweryfikowany przez stronę Interparku Global. Ja mogę kupować tylko przez Interpark Global. Z racji, że nie jestem Koreanką, ponieważ na koreańskiej stronie trzeba wpisywać chyba paszport koreański, bardzo dużo rzeczy, które jest stricte koreańskich, których ja nie posiadam z racji swojego pochodzenia. Możemy tu zaznaczyć, że weryfikacja została wykonana. Teraz robimy weryfikację na kraje europejskie. Mamy tutaj w tej informacji o tym, że są ogłoszone trasy. Możemy się zapisać do application link, żeby mieć wszystko tutaj się zapisać na ten presale. Natomiast jest tu pewien szkopuł. In each application form, please select three cities, czyli mogę wybrać maksymalnie trzy miasta, czyli dla mnie wybieram Brukselę, Londyn i Monachium. Nie przejmuję się, jeżeli zdecydujemy finalnie z dziewczynami, że coś innego będziemy kupować, bo też kupuję to z moimi besties. Nie boję się tego, bo w razie czego one wezmą na inne. O, to jest coś, co bardzo ważne. Mój numer membership, nie będę Wam go teraz tutaj pokazywać, też będzie przeklejony do... Zrobimy taką sobie zakładkę najważniejsze. Tutaj sobie zamieszczę numer membershipu, tutaj sobie zamieszczę swoje dane osobiste, zamieszczę swoje dane do karty i tego typu rzeczy, bo to po prostu będzie mi łatwo, kiedy mam to wszystko w jednym miejscu. Teraz na co wybieram? Tak jak rozmawialiśmy, Bruksela, Londyn, Monachium. Na wszystko się zgadzam. Ok, moja weryfikacja przeszła pomyślnie, moje zgłoszenie przeszło pomyślnie, więc możemy wejść do historii i jesteśmy submitted, czyli możemy zaznaczyć, że moja weryfikacja na wszystkie miasta już przebiegła. Pierwszy etap mamy za sobą, więc odliczanie się zaczęło. Mamy godzinę 7:30, jesteśmy już coraz bliżej sprzedaży biletów na koncerty BTS. To, jakim ja jestem czasem klaunem, to mnie przeraża samą, bo ja nie wierzę, że ja funkcjonuję w społeczeństwie. Postanowiłam na zaś zrobić rezerwację wszystkich hoteli, gdzie planujemy z dziewczynami pojechać na koncerty BTS, ponieważ te ceny już teraz zaczynają być absurdalnie chore. Także ja dumna, zarezerwowałam już na nasze trzy lokalizacje, gdzie tam mam plan z kimś pojechać, gdzie mam tam plan zobaczyć BTS. Zrobiłam to wszystko, porezerwowałam dumnie, szumnie, policzyłam już, ile nas to wyniesie. Wysłałam dziewczynom, kiedy porezerwowałam, żeby wiedziały wszystko, jakie miejsca i tak dalej. I moja przyjaciółka do mnie dzisiaj rano pisze: stara, ty dobrze napisałaś, że zarezerwowałaś nam na przełomie maja i czerwca, bo mówi do mnie, że czerwiec ma 30 dni, a maj ma 31, a napisałam, że coś jest od 31. I czy na pewno nie pomyliłam miesięcy? Tak, pomyliłam miesiące, ponieważ ja mam ogromny problem. To jest absurd. To jest, ja nie wiem, jakim cudem to jest możliwe, ale ja wybitnie, wybitnie mylę czerwiec z lipcem. Więc kiedy myślałam, że koncerty BTS są 1 lipca jest pierwszy tam w Brukseli z tych pierwszych, które chcemy my akurat na nie jechać, to mój mózg, jemu tu się zrobiło takie nie, ten koncert jest 1 czerwca. Więc zarezerwowałam wszystko o miesiąc za wcześnie. Zarezerwowałam nasz przyjazd do Brukseli od 31 maja do tam 3 czerwca. Przecież to jest niewytłumaczalne. Żeby tak to pomylić, ja muszę sobie wbić do tego mojego platynowego, a raczej już samego blond, mojego blondu łba, że BTS w Europie są w 7. miesiącu. Jak jest ich siódemka, jak ja mam tatuaż siódemki, jak moja numerologiczna liczba jest 7. Siódmy miesiąc są w siódmym miesiącu w Europie. Więc musiałam wszystko przerezerwować. I nagle te ceny nie były tak atrakcyjne, bo ja w ogóle jak rezerwowałam półmózg, jak rezerwowałam to pff, jakie te ceny są spoko, może ja po prostu oszukałam system. Tak, miejsca, które rezerwowałam, są już 3 razy droższe. Okolica, którą chciałam rezerwować, już ceny w Londynie to nie jest rząd 5000 za wszystko, jak liczyłam na nas 5 czy tam 6, to już jest 10 tysięcy! Ja po prostu powinnam zorganizować wycieczkę kamperem. To jest genialne. Ile może kosztować kamper? Czy ja jestem geniuszem? Ale ja jestem genialna! Trzeba wynająć kampera. Ej, ja muszę to przeliczyć, bo może ten mój genialny pomysł wcale nie jest taki głupi. Dostałam odpowiedź na mój super pomysł XDDDDDDDD. Niestety po podliczeniu okazało się, że kamper nie wychodzi taniej. Trochę mi przykro, bo trochę się dostawiłam do tego kampera. I'm stupid.
Możecie mi nie uwierzyć, ale również bardzo ważnym elementem przygotowania do zakupu biletów jest to, żeby mieć dobre paznokcie. Moje pazury zaczęły już być po prostu za długie i w momencie, kiedy uderzałam w klawiaturę laptopa, to już nie trafiałam za dobrze w tą klawiaturę, a nie możemy tego ryzykować w momencie sprzedaży. Także jak już dotrę do domu, to Wam pokażę, jak wyglądają teraz te pazy, bo też oczywiście są w motywie Bora, bo wszystko musi współgrać.
Tak prezentują się Bora pazurki, look at them. Też żebyśmy wszyscy zrozumieli powagę sytuacji, jaka nastąpi w czwartek, do którego już pozostały jest teraz poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. Pożyczyłam od mojego kumpla masażer. Takie coś, które uderza, tak? I to jest po to, żeby w sumie się masować, tak? Ludzie tego używają do masażu, ale ja będę tego używać, żeby palec napitalał myszkę, żeby znaleźć ten moment, kiedy zacznie się sprzedaż biletów. Jeszcze moja kumpela do mnie, że ostatnio był nów, że weszliśmy w zodiak wodnika, że zaczyna się wszystko sypać wtedy, że to nie jest generalnie dobra koniunktura, nie interesuje mnie żadna koniunktura według znaku zodiaku, mimo że jestem trochę w jakimś stopniu zodiakarą, nie obchodzi mnie to. Czwartek, koniunktura, gwiazdy, planety, słońce, bogowie egipscy i olimpijscy układają się w taki sposób, że ta dziewczyna i wy macie bilety na BTS.
Szykuję się właśnie do live'a. Organizuję takiego live'a, gdzie tłumaczę krok po kroku właśnie, jak kupić bilety na BTS i tam sobie będziemy wspólnie wszystko z Armii omawiać. Mam nadzieję, że pomoże to Armii podczas kupowania biletów, ale w tak zwanym międzyczasie gram sobie w gry. Nieironicznie istnieją gry, dzięki którym można trenować, jak kupić bilety na BTS. That's crazy. Pokażę wam te gry, bo to jest hit. To jest ja, Julia Gamer. Julia in her gamer era. Gier jest Są trzy gry, które Wam pokażę. I pierwsza to jest moja ulubiona. Pierwsza to jest taka, że są kwadraciki. Trzeba klikać w te kwadraciki, jakbyście zdobywali te miejsca, szczególnie tak jest na Interparku, chociaż teraz jak kupowałam bilety na Twice, na Ticketmaster, to też trzeba było szukać sobie tych biletów i zaznaczyć. To było bardzo stresujące, bardzo. Teraz będę mieć jakiś żałośnie niski wynik przez to, że z Wami teraz rozmawiam. No właśnie, na przykład teraz to zgubiłam tego. No teraz miałam wynik 33. To nie jest spektakularny wynik jak na mnie. Udało mi się najwyżej co osiągnąć, to było 56, bo jak się przekroczyło 40 w ciągu 30 sekund, to wtedy można było grać ile wlezie. Druga gra to jest Null Ticket i to jest symulacja odliczania czasu przez Interpark. Hit! Okej, i teraz jest tak, że jak odlicza, to ja muszę kliknąć w momencie, kiedy będzie -1, więc ja na razie naparzam palcem i klikłam. Click speed 0,710. A spróbujemy jeszcze z tym zaraz, z tym od mojego przyjaciela, bo to mi się jakoś wyłącza i to nie działa do końca, ale zaraz zobaczymy. Nie jest dobra, tutaj próbowałam nawalać. I co mi to dało? Figę z makiem. Try again. Teraz spróbuję wcisnąć tuż przed tym, jak pojawi się jeden, żeby sprawdzić tylko, no to tak nie będzie. 3, 2, 1. O, już miałam szybszą reakcję, czyli 6, 0,615. Spróbujemy jeszcze raz, bo tutaj ja widzę, że to się troszeczkę przetacza w górę, więc ja to zrobię troszeczkę wyżej. 1 i 166. A! Dobrze! Przyspieszyłam. Dobrze, reservation successful. I czas na trzecią apkę. Jej jeszcze akurat nie próbowałam. Pick a venue, okej. No to bierzemy Goyang na przykład. Okej, get more place. Free. O, mam 8,99 za... Nie, nie będę płacić aż tak dużo. Nie ma mowy. Tej gry nie pokażę, bo wykorzystam wszystkie życia, mimo że ani razu w nią nie zagrałam. Zostało ogłoszone, że będą dostępne przez Interpark pakiety Play and Stay, czyli kupujesz zarówno bilet na koncert, który jest Ci randomowo przyznawany, i nocleg na koncert. Jest to dużo droższy bilet, bo tak mniej więcej kosztuje 1700 powiedzmy na łeb taki bilet. Natomiast będę ryzykowała zakup zarówno tego, jak i biletu zwyczajnie przez Interpark, ponieważ śmiem twierdzić, że nadal będzie to niższa cena za miejsca, które dostanę, niż te miejsca zapłacę w Europie. Razem z noclegiem. Teraz też jak wchodzimy na presale na przykład Monachium, ponieważ już mamy presale na Monachium, już nam się wyświetla. Presale na Monachium i na Londyn się nam już wyświetlają i pokazuje nam, że został jeden dzień i 18 godzin do sprzedaży. Ja czuję, że moja pikawa nie wyrobi, że nie jest stabilnie i nie jest dobrze, ale cóż, trzeba dać z tym radę. To jest tylko i wyłącznie bilet na koncert. Choć mój mózg nie jest w stanie odróżnić zakupu biletu na ten koncert od na przykład sytuacji, w której wisiałabym na nad przepaścią, a linka, która mnie trzyma przed spadnięciem nad tą przepaść, zaczyna pękać. Mój mózg nie widzi różnicy między tymi dwoma eventami. Nie, dla niego to jest to samo. Stwierdziłam na przykład, odwróciłam swój stres, stwierdziłam, że nie będę się stresować właśnie sprzedażą na BTS, tylko zacznę się stresować czymś innym. Więc na razie stresuję się realizacją vlogów z Korei, ponieważ bardzo mi zależy na tym, żeby to fajnie wyszło. Także przekierowałam swój stres właśnie tam. Zaczęłam oglądać dużo vlogów z Korei, zaczęłam planować, jak chciałabym, żeby wyglądały moje vlogi i tak dalej. Jeżeli macie jakieś pomysły, to koniecznie podrzucajcie, bo bardzo bym chciała też pokazać coś, co Was interesuje. Także zaczęłam się na tym skupiać i to jest aktualnie mój stres, a nie myślę o tym, że stresuję się sprzedażą biletów. Jest to bardzo prosty zabieg psychologiczny. Myślę, że to gdzieś omawiają na jakichś studiach psychologicznych. A ja omawiam Wam je tutaj bez tytułu magistra. Więc myślę, że można mi ufać w tym temacie. Absolutnie wyglądam na osobę godną zaufania w tym temacie. Skończyłam live'a, gdzie przez godzinę opowiadałam o tym, jak kupić bilety na BTS, jakie są moje porady, że stworzyłam poradnik i wszystko. Brzmię teraz na strasznie zmęczoną, bo taka jestem teraz, jestem koszmarnie zmęczona. Czuję ogromną wdzięczność, że tak wiele ludzi ufa mi, jeśli chodzi o tą sprzedaż, że pyta się mnie. Jest to dla mnie coś niesamowitego i czuję się przez to tak doceniona w jakiś sposób. Czuję mega wdzięczność, ale czuję, powiem Wam też, to jest głupie strasznie moim zdaniem, co teraz powiem, bo jest to trochę irracjonalne. Według mnie, bo to nie jest rzecz, uważam, która powinna sprawiać, że czuję się na sobie presję, ale ja czuję taką mega presję tego. Nawet już przestałam się przejmować faktem zakupu biletów. Jakby totalnie. To jest w ogóle dla mnie jakaś drugorzędna sprawa, tylko to, ile osób o to pyta, ile osób polega w jakiś sposób na tym, czy odpowiem, co odpowiem, że może to uspokoi, może rozwieje jakieś wątpliwości. Ja się tak boję, żeby nie powiedzieć niczego złego, albo żeby nie powiedzieć jakiejś nieprawdziwej informacji, albo żeby wszystko zweryfikować, bo jestem absolutnym freakiem na punkcie weryfikacji wiadomości, informacji. Czuję takie, że na pewno, żebym wszystkim dobrze odpowiedziała. Ja to myślę, w jakiś sposób się tym przejmuję. Ja uważam, że to nie jest rzecz, którą warto się przejmować, bo nie. A z drugiej strony jakoś siedzi mi to na bani. Nie mogę się doczekać niedzieli, bo mam poczucie, że to już będzie ten moment, kiedy będzie już wszystko jasne. Będę wiedziała, na czym stoję, będę wiedziała, jaka jest sytuacja. Będę już też po koncercie Halsey. W ogóle jadę na ten koncert Halsey do tego Berlina i mam już w backupie zarezerwowane miejsce z super szybkim internetem, żeby w razie czego w piątek dalej próbować sprzedaż na bilety na BTS w Korei. Ja jestem niepoważna.
Ostatni dzień spokoju przed sprzedażą biletów na koncerty BTS. Stresik zaczyna rosnąć, tak minimalnie, tak trochę. Dzisiaj też mam dzień, kiedy znowu będę sobie trenować kupno biletów, ponieważ A$AP Rocky ogłosił swoją trasę koncertową i za dosłownie 5 minut rozpoczyna się przedsprzedaż, więc spróbujemy tej sobie przedsprzedaży po prostu zobaczyć, jak to wygląda, bo to też jest przez Ticketmaster. W ogóle zrobimy to taki układ, jak chcę jechać do tego, czyli Londyn, Monachium, bo jest też w Monachium, żeby tak idealnie sprawdzić. Okej, wchodzimy, find tickets, join waiting room, czyli waiting room tu pewnie już był wcześniej, tutaj też join waiting room Pewnie będzie. Sprawdźmy jeszcze raz sobie, odświeżmy, czy to coś nam da. O! O! Takie cyfry to ja chcę mieć na BTS. Spróbujemy sobie teraz tutaj odświeżyć. Nic nam to nie dało. Na Brukselę już mi przyspieszyło, na Monachium dalej nie ruszyło. Po odświeżeniu ruszyło. Opowiem Wam teraz o bardzo ważnej rzeczy, która się wydarzyła. Moim zdaniem przez odświeżenie kolejki w Monachium wywaliło mnie. Bruksela została, więc zamykam Monachium, także nie odświeżam. Moja decyzja, nie odświeżam, bo to mi nic nie dało. Prócz tego, że mnie wywaliło z Monachium.
Mamy wieczór przed sprzedażą biletów na BTS. Naprawiłam to urządzenie do masażu, więc zaraz wypróbujemy jego działanie, reakcję.
I zobaczymy, jak napitala mi w palec. Proszę bardzo.
Nie mam zamiaru przegrać tej sprzedaży. Rozniosę tą sprzedaż na łopatki. Nie ta sprzedaż mnie. Takie jest postanowienie.
Nadszedł on dzień sprzedaży biletów na BTS. Mamy godzinę 10:45, więc już za godzinę 15 rusza sprzedaż na Goyang, za 2 godziny 15 na Brukselę i na Monachium, a za 3 godziny 15 rusza sprzedaż na Londyn. Jak się z tym czuję? Fantastycznie. Nie ma co, mam dobre odczucia. Zobaczymy na koniec tego filmu, jakie będę mieć odczucia. Czuję pozytywne emocje. Zaraz mam zamiar zapalić Palo Santo u siebie w domu, żeby odgonić ewentualną złą energię i przygotuję moje stanowisko pracy.
Tak prezentuje się moje stanowisko pracy. Mamy wodę, żebym się nie odwodniła. Myszka, która jest potrzebna do kupowania biletów na laptopie, który jest oczywiście też bardzo ważny. Tablet, którym będę nagrywać to wszystko, bo na telefonie muszę wykonywać jakieś tam czynności, więc nie chciałam ryzykować. W razie czego szybkie podpięcie do ładowania. Mamy też ten masażer, żeby go wykorzystać do naparzania w palucha. Mamy pomadkę na wypadek, gdyby mi za bardzo wyschły usta. Czekoladę, gdybym potrzebowała magnezu i okulary, żebym lepiej widziała.
Interpark też postanowił mi troszeczkę podnieść ciśnienie z rana, ponieważ kiedy weszłam na Interpark przez telefon, pokazało mi, że moja weryfikacja membership i paszportu nie działa, nie istnieje i tego nie ma i nie mogę się dostać na sprzedaż. Jak weszłam na laptopa, pokazało się, że wszystko jest ok, więc nie wyłączam tej karty generalnie. Nie mam zamiaru ryzykować, nie wyłączam tej karty. Tutaj nie ma ryzyka. Zaczęło już odliczanie na Goyang. Zaczęło się już. Ja już nie wiem, jakimi słowami języka polskiego mam to określić, bo przez ostatnie jakieś 40 minut strasznie mi się nudziło. Oglądałam TikToki i byłam taka, niech to się już zacznie. I to za 9 minut 35 sekund się zacznie. That's crazy. Wracam jeszcze chyba jakieś 5 minut do przeglądania TikToków, bo nie wiem, co innego mogę robić w swoim życiu do tego czasu.
Moja bestie jest właśnie na Jasnej Górze i zapala świeczkę za to, żebym kupiła bilety na Goyang. She's an icon, she's a diva. Minuta! Not today! Today we fight! 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Coś wcisłem, coś się ładuje. Jakiego again? Wywaliło mnie z Interparka. Super, bardzo fajnie, bardzo się cieszę z tego powodu. Wywaliło mnie, super. Jestem tylko 12 tysięczna. Właśnie zobaczyłam, że na Instagramie stuknęło mi 7900 obserwujących.
I właśnie w kolejce zbliżamy się do 7989 teraz mamy, 86, 7971, więc wierzę w to, że to spada dla nas. Leciało już booking rate i aktualnie booking rate jest na poziomie 92%, a ja mam w kolejce 59 050, 42 już. Jestem spokojna, bo nie ma co, bo tylko stres mi tutaj nie pomoże. Mamy teraz 9 minut do rozpoczęcia sprzedaży na Monachium i na Brukselę. 1420 miejsce w kolejce na Play and Stay, 99% booking rate, 111 tysięcy osób przede mną w kolejce ogólnej, nie Play and Stay, słuchajcie, na pełnej. Na Interparku mniej niż 990 osób. Na Play and Stay, które ma co prawda cały czas 100% booking rate, ale mnie to nie obchodzi. Za 4 minuty sprzedaż na Brukselę i na Monachium. 102 tysiące osób przede mną w kolejce normalnej. Jazda! Zaraz się przekonamy, jakie miejsce mam w kolejce na Brukselę i na Monachium. Aktualnie mamy 99% booking rate i 524 osoby przede mną. Dobra, wybiła godzina 13. Sprawdźmy, co się dzieje. Na razie nic. Jeśli chodzi o kolejkę na Monachium. Na Monachium mam 23 tysiące ludzi. Nie jest źle. A na Brukselę mam 13 950. Wracam do Play and Stay. 197 osób przede mną w kolejce. 10 osób. Your process will begin. Spokojnie, spokojnie. Boże, mam jedną osobę przed sobą w kolejce na Brukselę. Kyrie eleison, proszę wejść bez problemu. Dorime, Dorime. Czemu nie wchodzi? It's your turn. Widzę, że jest mój turn. Po prostu będę udawać, że mi nie zależy. W ogóle mi nie zależy. A, przeszło! Unlock. Ej, jeszcze raz. Spokojnie. Nic się nie stało. Unlock. Proszę bardzo. Submit. <laughs> Jak to jeszcze raz? Jaki błąd? Sam jesteś błąd. Błędy mi pokazują, szaleję. Tak! Przepraszam. Tak! Widzę BTS w Brukseli! Boże, Bruksela jest! Tak! O mój Boże! Tak! Dobrze. 594 osoby do Monachium. 594. 3 bilety, 157 zł Euromax. Let's go! Czuję się teraz jak Zendaya w tym filmie Challengers i ona tak robi come on! To jestem ja teraz. Ale mam teraz euforię. Dobrze. Bruksela jest. Jedna osoba przede mną w kolejce na Monachium. Dobrze. Monachium siedząca trybuna zabezpieczona na jeden dzień. Kątem oka, że pokazało się, o, jestem w kolejce na Londyn 27 898. Już świeci się na czerwono, to oznacza, że 10% kolejki, które przetrwałam, zostało tylko 10%, znaczy się. Ciśniemy.
7600... 7585 na Goyang! Mniej niż 1000 osób. Revolucie, nie zawiedź mnie. 700 osób. Dasz radę, dasz radę. Na Goyang, dasz radę. Spokojnie, Julia, wdech, wydech. To są tylko bilety, to nie jest rosyjska ruletka. Nikt ci nie trzyma spluwy przy mordzie, kobieto. Opanuj się. Nervous dance. You killing it, girl. 10 out of 10, no you killing it, girl. Zero osób, spokojnie. Kupiłam właśnie bilet na BTS w Goyang. Alicja, jak tam? Tobie idzie? To ja ci dzwonię coś powiedzieć. Ale ja właśnie kupiłam bilet na Goyang.
Tak? Udało ci się?
Tak, właśnie go kupiłam. Patrzę na niego. Aż 3 razy sprawdzałam z Alicją Koreanką, czy to na pewno jest bilet.
No to super!
O Boże, o Boże, teraz jeszcze na Londyn muszę walczyć, o mój Boże. O Jezu, jestem tak zestresowana.
Oddychaj.
O mój Boże.
Oddychaj.
Dobrze, żołnierzu, walcz dalej. Jesteśmy w kontakcie. Mama nie odbiera, super, dobra, zadzwonię do taty.
Co tam, kotuś? Co córcia?
Tato, udało mi się kupić bilety do Korei na BTS.
A, no to super, no to gratulacje. No to jesteś szczęśliwa.
Ono, aż się rozpłakałam, tak.
No to super, to się bardzo cieszę. Czyli będziesz tam i będziesz
Tak, także udało mi się.
superancko. Ochłoń, ochłoń, no.
Wygrała, nie wygrała?
Filip, zobaczę BTS w Korei. <laughs> Udało mi się kupić te bilety.
Jezu, naprawdę.
Tak.
Nie płacz, nie płacz. Dziecko, dziecko, nie płacz.
Boże.
Jezu, dziecko, ty nawet nie wiesz, jak ja się cieszę. Jezu, ty nawet nie wiesz, jak ja się cieszę, że ty się cieszysz, że idziesz.
Ponownie wchodzę na Brukselę, bo moją przyjaciółkę wywaliło z dnia pierwszego. Dzisiaj nic mnie nie powstrzyma, rozumiecie? Nic mnie nie powstrzyma. Jestem już tak padnięta. Ostatnia runda. Londyn. Jestem już półżywa. Nie mam już na nic siły, boli mnie łeb jak nie wiem co. Dobra, dajcie mi tego VIP-a. Tak, poproszę. To mi go nie pokazujecie, bez takich. Cały VIP by się wyprzedał. O, wspaniale. Moja została, właśnie zostałam botem. Super. Nie mam już, ej, słuchajcie, tak mi już zeszło. To najbardziej się przejmowałam o tą Koreę, co nie? I teraz mi tak zeszło, że to jest coś niesamowitego. A może spróbuję na Monachium na drugi dzień, na VIP-a. Dobra, jeszcze chwilę będę próbować, ale na razie nie mam na to siły. Dzień generalnej sprzedaży biletów właśnie nadszedł. Dosyć długo biłam się z myślami, czy brać udział w dzisiejszej sprzedaży, czy nie, ale doszłam do pewnych wniosków. Po pierwsze, nie udało nam się kupić zgodnie z naszym założeniem biletów na trybunę, na Brukselę na dzień pierwszy razem z moją przyjaciółką, więc będę dzisiaj próbować to zrobić, żeby zdobyć tą trybunę na Brukselę na dzień pierwszy. Druga sprawa. Nie mam biletu żadnego na soundcheck, co uważam jest absolutnym niedopatrzeniem. Nie mam żadnego biletu na soundcheck, a też w jakiś sposób mi na tym zależy i chciałabym celować w Monachium dzień drugi, ponieważ na dzień pierwszy mam trybunę, I chciałabym pocisnąć na ten dzień drugi na VIP-a, więc dzisiaj walczymy o te dwa bilety, te dwa typy. Jestem ultra zmęczona, <laughs> ponieważ wczoraj byłam na koncercie Halsey i wracałam dzisiaj całą noc Flixbusem. Także trochę wyglądam na zniszczoną życiem. Jeżeli tak Wam się wydaje, to tak, tak jest. Jeśli Wam się tak nie wydaje, to znaczy, że umiem się malować. Ale dzisiaj też podchodzę z absolutnym luzem do tej sprzedaży, więc na przykład teraz uruchomiłam już kolejkę. Jest 20 minut oczekiwania w tym momencie. Idę sobie przygotować obiad, bo mam zamiar po prostu jeść w trakcie tej sprzedaży, bo zbliża się pora mojego obiadu.
O, Bruksela 60 tysięcy.
Dobrze! No i czekamy teraz, no co mogę zrobić? Trzeba czekać. Jesteśmy po wszystkich już walkach, bitwach stoczonych o bilety na BTS i mogę Wam wszystko podsumować. Mam trybunę 9 kwietnia na ich koncercie w Goyang. To jest trybuna w najwyższej komnacie, w najwyższej wieży. Nie przejmujemy się tym. Będę w Goyang. Mam trybunę z dwiema moimi ziomami na pierwszy dzień w Brukseli i General Audience, tam chyba z lewej strony sceny, z moją przyjaciółką, gdzie mamy plan wajbować sobie na tyle płyty i po prostu obserwować koncert. Oraz mam bilety trybunę z osobą, której jestem najbardziej na świecie wdzięczna, ponieważ jest to osoba, która kupiła mi bilety na pierwszy koncert BTS, na którym byłam i dotychczas jedyny koncert BTS w Paryżu, także jestem z Dominiką na tym koncercie i bardzo się z tego powodu cieszę i jeszcze z jej bestii. I też mamy trybuny i też zobaczymy chłopaków. Chciałam mieć jeszcze jakiś pakiet VIP-owski i soundcheck, ale jest tyle dobrego, jestem tak wdzięczna za tą ilość biletów. W głębi serca czuję, że w którymś momencie trafię ten pakiet VIP-owski, że albo ktoś będzie odsprzedawać, albo wrócą do sprzedaży, albo cokolwiek, więc absolutnie nie jestem z tego powodu smutna, czy ma to mi popsuć humor. Jakby, come on, zobaczę ich w Europie 3 razy, a do tego będę na ich pierwszym koncercie po powrocie z wojska w Korei. Ostatniego dnia mojego pobytu w Korei mam już łzy w oczach, jak w ogóle o tym mówię i możecie słyszeć, że mój głos drży, bo to są takie dla mnie emocje. Te kilka dni było naprawdę bardzo intensywnych. Cieszę się, że to już za nami, <laughs> że mamy to już za sobą. Cieszę się z każdego biletu, który Wy posiadacie. Jeżeli nie zdobyliście biletów, ja wierzę, że na pewno się coś uda. Są resellerzy na Ticketmasterze, gdzie macie tam naprawdę bardzo to zabezpieczone. Zdarzają się różne sytuacje, nie traćcie nadziei, a ci, którzy macie już bilety, koniecznie w komentarzach dawajcie znać, gdzie jedziecie na koncert, jakie macie miejsca, bo to po prostu aż mnie napełnia taką radością, że coś takiego się dzieje, że tyle fajnych, bliskich mi osób również ma bilety, co jest też dla mnie jakieś bardzo, bardzo ważne. Teraz trzeba się będzie zabrać za planowanie tego wszystkiego. Dajcie w ogóle znać, czy jesteście zainteresowani takim filmem, gdzie właśnie będę pokazywać przygotowania od rezerwacji hoteli, przez samoloty, przez może jakieś inne środki transportu, przez planowanie różnych rzeczy. Dajcie znać, czy coś takiego Was interesuje, bo ja bardzo lubię takie rzeczy. Jeśli zostaliście do końca, to całuję Was bardzo mocno, wysyłam wirtualne przytulasy. Pamiętajcie dać łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Buzia!